Napotykasz trudności w porównywaniu wyników z różnych lokalizacji swojej firmy? Analiza ocen i opinii o firmie, jakie pozostawiają klienci na Google Maps, może być sporym wyzwaniem. Pamiętaj, rozwój biznesu nie jest możliwy bez efektywnej analizy danych. Dzięki BizInsights możesz łatwo i szybko przeglądać i analizować wszystkie lokalizacje biznesowe z Google Maps. Dane są zgromadzone na jednym pulpicie nawigacyjnym, który jest dostępny z każdego miejsca o dowolnej porze i na dowolnym urządzeniu. W centralnym miejscu raportu możesz zobaczyć między innymi całkowitą liczbę wszystkich ocen od klientów, średnią ocenę ze wszystkich lokalizacji, a także zaawansowane statystyki dotyczące komentarzy o Twojej lokalizacji. Dzięki narzędziu BizInsights możesz także zobaczyć, jaka jest łączna ocena liczby gwiazdek, a także zweryfikować dokładne dane dotyczące ocen dla każdej lokalizacji. Warto dodać, że narzędzie BizInsights konwertuje oceny klientów na Net Promoter Score, wskaźnik mierzący lojalność i satysfakcję klientów. Z kolei wizualna prezentacja recenzji dodanych na przestrzeni czasu pozwoli Ci łatwo przeanalizować zmiany w opiniach klientów. Monitorując te dane, możesz reagować w czasie rzeczywistym i ulepszać swoje usługi, a następnie weryfikować, czy podjęte działania przynoszą efekty. To natomiast funkcja wizualna, która stanowi największą wartość raportu. Oprócz wspomnianego przeglądu i agregacji ocen gwiazdkowych wystawionych przez klientów, pozwala również na analizę recenzji pisemnych. Dzięki narzędziom A I, a w szczególności Cognitive Service i wykorzystaniu Natural Language Processing, możemy przetworzyć wszystkie opinie wyrażane przez klientów i przypisać je do grup pozytywnych, neutralnych i negatywnych. W ten sposób możemy przejrzeć w sposób szybki i czytelny kilka tysięcy opinii dodanych na temat lokalizacji, a także niezwłocznie podjąć reakcję na każdy feedback klienta. Ta sekcja pokazuje, jak zachowują się klienci po znalezieniu Twojej firmy w Google. Możesz zweryfikować, jakie działania wykonali klienci, gdy zobaczyli Twoją ofertę. Być może kliknęli na Twoją stronę, zadzwonili do Ciebie lub napisali wiadomość. Narzędzie BizInsights dostarczy Ci również informacji o tym, w jaki sposób klienci znajdują Cię w Google. Dowiedz się, z jakich urządzeń i platform korzystali Twoi użytkownicy.
Chyba nie musimy nikogo przekonywać o tym, że w procesie zwiększania widoczności firmy w sieci warto wykorzystać potencjał słów kluczowych. BizInsights pozwala analizować zapytania, których użytkownicy używają do znalezienia Twojej firmy. Monitoruj i zarządzaj różnymi lokalizacjami swojej firmy. Pracuj nad swoją reputacją. Podejmuj decyzje oparte na danych i miej pod kontrolą to, co mówią o Tobie klienci. Chcesz dowiedzieć się więcej? Skontaktuj się z nami. Odpowiemy na wszystkie Twoje pytania.